Szybki rzut
Oka na dzisiejsze zamówienia. I mamy tutaj tak, Koło Gospodyń Wiejskich w Radoszewie, przypinki pięćdziesiąt sześć milimetrów, pinsy, czyli takie znaczki zalewane żywicą w kształcie tarczy herbowej, zapięcie na motylek. Tutaj mamy do jakiejś gminy, zagadka, kto wie co to za gmina. Podpowiem, że na literę B, a prawdę mówiąc to nie pamiętam. Napisz w komentarzu, jeżeli wiesz co to za gmina. Mamy przypinki także pięćdziesiąt sześć milimetrów, złaz drużyn Marzanna. pięćdziesięciolecie Matury, Kraków, Technikum Elektryczne chyba. Do kompletu bez klasy, być może dla nauczycieli. Pomoce dydaktyczne do nauki języka niemieckiego w postaci magnesów prostokątnych. Zjazd absolwentów, zarządzanie w ubezpieczeniach, Łódź. To są przypinki mniejsze, trzydzieści siedem milimetrów. Humanistyczna konferencja uczniowska, Międzynarodowy Dzień Matki Ziemi, dwudziestego czwartego kwietnia, też pięćdziesiąt. Tutaj mamy te prostokątne na zakończenie czwartej klasy.